Cześć kochani, dzisiaj Wam zaprezentuję przepis na babeczki czekoladowe. Szybko można je wykonać, czas przygotowania to około piętnastu minut. Będziemy do tego potrzebować około dwie szklanki mąki pszennej, którą sobie wcześniej przygotowujemy. Mieszamy to z odrobiną kakao. Ja sobie już taką czynność wcześniej przygotowałem, wymieszałem sobie mąkę z kakao. <clears throat> Dodałem do tego półtora łyżeczki proszku do pieczenia oraz sto gram cukru drobnego. Co będziemy do tego potrzebować? Będziemy do tego też potrzebować dwa jajka, które sobie wcześniej wybiłem, które będziemy dodawać do naszych babeczek. Będziemy potrzebować około sto mililitrów oleju, który też dodajemy. I będziemy do tego potrzebować około sto mililitrów również mleka, które też sobie tutaj wcześniej przygotowałem i które do tego dodajemy. Wszystko razem mieszamy takim energicznym ruchem. W międzyczasie sobie wstawiłem piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni na górę i dół bez termoobiegu. Wszystko mieszamy. Bab-, babeczki, gdy wyłożymy je do papierowych foremek, które sobie przygotowałem. Ja na taki przepis przygotowałem dwanaście foremek, ponieważ, e, za czym się z Wami nim podzieliłem. Sprawdziłem sobie ten przepis na swoich domownikach, czy się im będzie smakować i czy warto się pochwalić tym swoim przepisem. Więc powtórzę, przygotowujemy sobie dwie szklanki mąki pszennej, około stu gram cukru, e, około stu gram kakao. Wszystko wcześniej sobie razem mieszamy, łączymy. E, będziemy potrzebować sto mililitrów oleju, sto mililitrów mleka oraz dwa całe jajka oraz półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Wszystko razem mieszamy, wymieszamy taką, ja mam specjalną szpatułkę drewnianą. E, w międzyczasie sobie też przy, woli przypomnienia chcę Wam powiedzieć, że nastawiłem piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni i gdy wszystkie swoje babeczki wyłożę na formę, zakupiłem takie oto foremki, e, dwanaście sztuk, no i będę wypełniać tymi foremkami swoje babeczki.
Można również, jeżeli ktoś lubi, do środka dać białą czekoladę, którą można pokroić. Można również podać jakieś owoce, które lubimy i oblać to ciastem. To będzie taka miła niespodzianka dla gości, których będziemy częstować naszymi babeczkami. Taka informacja, że do ciasta czekoladowego, do tych babeczek, jeżeli chodzi o owoce, gdybym ja miał dodawać, to ja osobiście bym dodał wiśnie drylowane, które fajnie się łączą z czekoladą. Pamiętam, jak moja babcia robiła takie babeczki, właśnie do takich babeczek wkładała e, drylowane wiśnie, które wcześniej były zasypane cukrem, żeby nie były kwaśne. Więc ja wiśni nie posiadam i robię same babeczki bez żadnego nadzienia w środku. I tak nasze wypełnione formy, gdy je wypełnimy, wkładamy do piekarnika na około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Potem wyjmujemy, studzimy i posypujemy cukrem pudrem. Także kochani, życzę Wam smacznego. Moje babeczki za chwilę będą lądować w piecu, więc spotkamy się z Wami za chwilę, za jakieś około dwudziestu minut, gdy moje babeczki się upieką. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków. Moje, <clears throat> moje babeczki zostały e, wypełnione szczelnie foremkami. Teraz lądują w piecu na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Nastawiony piekarnik jest na sto siedemdziesiąt stopni góra i dół, bez termoobiegu. Także kochani, miłych wypieków i do zobaczenia niedługo. Nasze babeczki się upiekły, wyciągamy je z piekarnika. I tak upieczone oto babeczki odstawiamy do wystygnięcia. Gdy wystygną, posypujemy cukrem pudrem i podajemy z pyszną kawą oraz herbatą. Ja oczywiście do tego zużywam szklankę mleka zimnego, bo najlepiej mi smakują, więc pozdrawiam i życzę wspaniałych przyjemności podczas pieczenia prostych babeczek. Do zobaczenia.